Hej, witajcie w takim odcinku, w którym kupię V I P a na M S P dwa oraz zrobię metamorfozę e, mojego konta, bo skoro i tak nie ma co w tej grze robić, to postanowiłem zrobić taki odcinek. Okej, y, ostatnie losowania wygrała Kamilak z dwa tysiące pięć. Jeśli to ty chcesz być kolejną osobą, która wygra, to napisz w komentarzu prezent plus swój nick, wiem kreatywnie. Jeps, jeps, jeps. No ale ja tu już nie będę gadał, przechodzimy do odcinka tego, no i kupujemy V I P a na początku, tego na tydzień. Ciekawe, czy on też przechodzi na M S P normalne, w sensie rzeczy z pakietu. Okej, ogólnie to już kupiłem V I P a i on jeszcze nie przyszedł, nie wiem, czy muszę zmienić czat, a... Oki to jednak przyszedł, nie musiałem zmieniać czatu ani nic. Oki, odbieramy. I teraz przechodzimy do metamorfozy konta. I tak ogólnie to zawsze zaczynam prawie od włosów, więc e, nie zamierzam tego zmieniać. E, tak, i najbardziej podobają mi się włosy. Te z tych wszystkich, które na razie są na M S P dwa. Te też wezmę, bo tak ładnie leżą na tej postaci i w ogóle. Mam nadzieję, że moderatorzy jeszcze wprowadzą możliwość zmiany kolorów, brwi na przykład. Ale wiadomo, to faza beta, tutaj za dużo nie wymagajmy też. I ogólnie to ja już mam taką koncepcję na tego looka, bo sobie tak oglądałem ten sklep wcześniej, więc to akurat nie będzie dużym problemem. Okej, tutaj po prostu wezmę, nie wiem, czy ten ciemny niebieski, czy ten jasny, raczej ten jasny ładniejszy mi się wydaje. A da się może zdjąć te kolczyki i to wszystko, czekajcie, bo z tym się nie da. Spodnie zdecydowanie jakieś krótkie, ale fajne by były takie dwukolorowe. Może nie te, niekoniecznie. U, ale te, ale te to już w ogóle inna rozmowa. Myślę, że te będą jednak najrozsądniejszym wyborem z tych wszystkich, tylko nie wiem jak kolory. Nie, wydaje mi się, że jednak raczej tak. Teraz przechodzimy do butów. Co to jest w ogóle? Kurde, e, ogólnie to do takiego soft looka to glany nie pasują, ale mi się to podoba, nie wiem, może jestem dziwny. E, nie no, nie będę tak po prostu robić jakiejś mieszaniny stylów chyba. Chociaż wiecie co, może jednak takie e, superstary mi się N P podobają. Myślę, że całkiem pasują do tego ludzka. Hmm, ta kurteczka jest całkiem zachęcająca. Dobra, najwyżej potem wrócimy do kurtek. Na razie zobaczymy tutaj czapencję, czy jakaś pasuje. Oh god! Chyba nie będę się nawet zastanawiał, wiecie, za długo. Tak, to jest po prostu idealne, według mnie.
Taką ostrą laskę po prostu zrobię?
Nie, nie no. Nie no, nawet ładnie to wygląda. Pomyślimy, pomyślimy. Kurde, bardzo mnie zachęcają te tatuaże, ale ja nie wiem, czy koniecznie do tego looka one pasują. Wydaje mi się właśnie, że niekoniecznie. Ojej, to futerko chyba jest jednak lepsze od tamtych jakichś kurtek. Jeszcze jest takie jedno futerko, zobaczę, czy nie jest lepsze czasem. Okej, nie jest lepsze czasem. I dobra, ja kupię te Tatuaże, co? Tatuaże, najwyżej je potem zdejmę. O Boże, kosz wprowadzili, dobra. Trzeba klikać tą gwiazdkę. Nie ukrywam, że się trochę załamałem, to y, ja dodam wszystko do kosza i zaraz do was wracam. Nie mogę w ogóle ruszyć tymi rzeczami w sklepie. No dobra, no to wyjdę i wejdę, chyba nie mam innego wyjścia, nie? Mi po prostu dłużej zajmie próba kupienia tego looka od faktycznego robienia jego. Dobrze, chociaż że już wiem, gdzie są te rzeczy, które chcę kupić. Boże, wtyczka mi wywaliło, to, ta gra to są jakieś żarty, naprawdę. Okej, wydaje mi się, że już wszystkie rzeczy z looka znajdują się w koszyku, więc mogę to kupić. Który wbije level? Mogę się dowiedzieć? Fajny nick. Chyba nie mogę się dowiedzieć, który level wbije, wiecie? Aha, bo tu chyba jest takie coś jak czat V I P. Ciekawe, czy jest coś tam ciekawego. Klub V I P, a, tak jak na M S P zwykłym. No jak widzicie, jest tu naprawdę niesamowicie ciekawie. Mam nadzieję, że wprowadzą tutaj coś ciekawego w tych barach. Wow, po prostu impreza na całego. Tu chociaż jakieś przedmioty, których można używać? Okej, są. No to wiadomo, na tym można siadać. Jest tu coś jeszcze fajnego? Tutaj są jakieś siedzenia jeszcze. W ogóle taka ciekawostka, że jak na kompie się zalogujecie jakby na konto z M S P dwa, to automatycznie wam się stworzy postać męska, a jak na telefonie, to będziecie mogli sobie normalnie stworzyć postać, więc no róbcie na telefonie te konta jak chcecie. Okej, czyli, y, hajs się nie przy-, przeniósł, ale w sumie nie wiadomo, wiecie, bo ja to konto założyłem dopiero po kupieniu V I P-a, ale wiem, że właśnie będzie taka aktualizacja, że te V I P będą przechodzić pakiety z M S P dwa na M S P jeden i odwrotnie. No ale jeszcze tego nie ma prawdopodobnie. Może jest, tylko ja zrobiłem tutaj błąd z tym, że za późno założyłem konto, nie wiem. Ale dobra, ja się już z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał i pa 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 pa!